Witam serdecznie i zapraszam na film, w którym zobaczycie dekoracje i ozdoby do ogrodu, na balkon lub taras, a także różnego rodzaju oświetlenie solarne, jakie kupić można w sklepie TEDI. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Widoczne teraz między innymi ceramiczne figurki ogrodowe kupić można za czternaście złotych. Dostępnych jest kilka wzorów takich figurek, niestety na żadnej z nich nie są podane wymiary. Wśród dekoracji ogrodowych, które nadają się też na balkon lub taras, może i nawet do domu, znaleźć można też takie. Tego rodzaju dekoracyjne wiosenne domki również dostępne są w kilku wzorach. Teraz właśnie macie okazję zobaczyć niektóre z nich. Taki domek wykonany jest z materiału odpornego na różne warunki pogodowe. Cena każdego to dwadzieścia trzy złote. W sklepie TEDI są też takie domki ogrodowe, nieco mniejsze niż poprzednie. Również wykonane są z materiału odpornego między innymi na deszcz i słońce. Wszystkie z tej kolekcji kosztują dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Zobaczmy teraz na niektóre z nich. Za czternaście złotych kupić możemy tą figurkę ogrodową w kształcie jeża. Zobaczmy teraz na dekoracje świetlne, lampy solarne, którymi udekorować możemy zarówno ogród, jak i balkon lub taras. Lampa taka jak ta, działająca na energię słoneczną, kosztuje dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Wymiary lamp nie są nigdzie podane. Jest także taka kulista, solarna dekoracja, której cena to dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Wszystkie lampy włączają się automatycznie po zapadnięciu zmroku. A tutaj jeszcze jedna kulista dekoracja, podobna do poprzedniej, wykonana ze szkła oraz metalu. Kosztuje czternaście złotych, a kolor światła w tej lampie jest zmienny.
Tyle samo, bo czternaście złotych kosztuje oświetlenie solarne widoczne po prawej stronie. Lampka wykonana z metalu oraz tworzywa sztucznego świeci kolorami widocznymi na metce. Na tej metalowej, solarnej lampie ogrodowej widoczne są wiosenne wzory. Na każdej te same kwiaty oraz motyle. Ta dekoracja świeci kilkoma kolorami. W nowej wiosennej ofercie sklepu TEDI są też takie dekoracyjne, solarne zawieszki. Ozdoba mająca kształt domku dla ptaków dostępna jest w kilku wzorach. Każdy kosztuje dwadzieścia trzy złote. A oto następne solarne lampy ogrodowe wykonane z tworzywa sztucznego oraz szkła. To oświetlenie świeci jednokolorowo. Kosztuje osiem złotych. Świetlnych dekoracji w sklepie TEDI jest znacznie więcej. Zobaczmy na następne. Wzory na tej lampie widoczne są także dookoła, gdy świeci. Lampa zaświeca się automatycznie po zapadnięciu zmroku. W sklepie TEDI jest też taka solarna latarenka mająca kształt domku. Dekoracja wykonana jest z tworzywa sztucznego. Kosztuje osiem złotych. Latarenkę możemy powiesić lub postawić. A oto następne wśród solarnych ozdób ogrodowych. Ta ozdoba ogrodowa nadaje się na przykład do oczka wodnego. Świeci kilkoma kolorami. Kosztuje czternaście złotych. Tak właśnie wygląda jedna z nich. Dekoracja ma także przycisk umożliwiający włączenie lub wyłączenie oświetlenia. Za trzydzieści siedem złotych w sklepie TEDI kupić możemy łańcuch solarny z dwudziestoma lampkami L E D. Kuliste ozdoby widoczne na lampkach są wielokolorowe. Niestety nie ma informacji o długości tego łańcucha.
dziewiętnaście złotych kosztuje solarny łańcuch ogrodowy mający długość dwa metry. Na łańcuchu widać ozdoby z tworzywa sztucznego mające kształt kwiatów. Oświetlenie ma kolor ciepłej bieli. A oto następne solarne ozdoby ogrodowe, dostępne w kilku kształtach. Do wyboru są różne rodzaje kwiatów oraz motyli, a także dekoracje z tej serii mające kształt ślimaka. Cena takiej ozdoby to czternaście złotych. Przyjrzyjmy się niektórym z nich. Wśród dekoracji znaleźć możemy także figurki przedstawiające zwierzęta. Na przykład taką, mającą kształt psa, której cena to dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Jest także solarna figurka przedstawiająca sowę huśtającą się na huśtawce. Oświetlenie w formie zawieszki kosztuje dziewiętnaście złotych. To jeszcze jedna solarna dekoracja, którą możemy powiesić. Dekoracyjna lampka z oświetleniem L E D kosztuje czternaście złotych. Poza tym w sklepie TEDI kupić możemy też metalowe latarenki na na przykład tea lighty lub świece. Dostępne są w kilku kolorach do wyboru, mają te same wzory. czternaście złotych to cena każdej z nich. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.